Dzień dobry, zdrastwujcie, herzlich willkommen. Dzisiaj akurat program robię z Kudowy Zdroju, ale jeszcze będę coś właśnie pokazywał fajnego, będę gotować jakieś fajne danie. I będzie to danie, które często robiłem, jak byłem na kursie maszynisty jeszcze w Warszawie. I pamiętam, że wtedy często sam gotowałem i lubiłem gotować kaczkę. I wszyscy tam właśnie koledzy bardzo się śmiali z tego, że ja mówiłem, że robię coś takiego jak kaczkę z patelni i bardzo sobie właśnie wszyscy tam no, żartowali i mówili mi cały czas, że słuchaj tam Michael, powiedz, kiedy nas wreszcie zaprosisz na tą swoją kaczkę z patelni. No i wyobraźcie sobie, dzisiaj właśnie jest ten dzień, kiedy pokażę Wam mój sposób na kaczkę z patelni. Zapraszam.
I bierzemy sobie tutaj dwa udka, bo najlepsze są udka z kaczki. I od zimnej patelni skórą do dołu zaczynamy smażyć. Następnie z drugiej strony nie dajemy tłuszczu, bo tłuszcz się wytopi z kaczki. I cała filozofia tutaj polega na tym, że zalewamy to wszystko bulionem, dodajemy liść laurowy, ziele angielskie i po prostu to się dusi na patelni, po prostu do miękkości. Może być niecałą godzinę, ma być miękkie. Do tego dosypujemy dosyć dużo majeranku, ponieważ kaczka bardzo lubi majeranek i do takiego sosu dodatek majeranku jest bardzo dobry. Na sam koniec, kiedy kaczka już dochodzi, dodaję pokrojone jabłko, ponieważ wiadomo, że kaczka, no to musi być z jabłkami. I na zakończenie jeszcze podsypujemy kaczkę majerankiem i podsmażamy trochę, żeby miała taką chrupiącą skórkę. I teraz tak, mamy tutaj dwa udka z kaczki, jabłuszka, ziemniaczki pire i oczywiście do kaczki musi być modra kapusta, bo wiadomo. I ja mam teraz taki patent na tą kaczkę, że biorę sobie taki, tutaj mam jogurt i on ma tutaj taki, taki żel z owoców, mianowicie z wiśni. I te właśnie wiśnie, taką konfiturę wiśniową sobie nakładam na kaczuszkę. I mam taką, takie udka z kaczki z taką wiśniową konfiturą, z ziemniaczkami pire, z jabłkami i z modrą kapustą. I to jest właśnie mój sposób na kaczkę z patelni. Co? I próbujemy kaczuszki. To bierzemy kawałek. Mm. Pyszna. Wspaniała po prostu. Pozdrawiam.